Centrum Opieki Wyręczającej w Krakowie tętni życiem, zwłaszcza w wakacje, bo mamy więcej turnusów. Turnusów dla niesamodzielnych młodych ludzi, ale przygotowanych z myślą o rodzicach.
Dokładnie. Turnusy są po to, żeby w końcu to rodzice mogli znaleźć przestrzeń na to, żeby odpocząć, być może pojechać na wakacje, znaleźć chwilę dla siebie. Pomimo, że tutaj poświęcamy czas dzieciom, to właśnie rodzice mogą wykorzystać tę okazję, której nie mają przy 24-godzinnej opiece nad dzieckiem, żeby po prostu chwilę zająć się sobą i znaleźć energię na to, żeby później z powrotem być może chętniej zajmować się dzieckiem.
Chociaż ta nadzieja na relaks bywa stresująca dla rodziców. Nie brakuje takich rodziców, którzy mają obawy przed pozostawieniem dziecka na jakiś czas w tym miejscu, mimo że pod fachową opieką.
Tak, właściwie z mojego doświadczenia wszyscy rodzice się obawiają. Jest kilka powodów do tego. Pierwsza sprawa to jest to, że rodzice wychodzą z założenia, że są niezastąpieni dla dziecka, że dziecko w 100% polega na nich i nikt się nie zaopiekuje nim tak dobrze jak oni sami. Oczywiście to po części jest prawda, ale to nie znaczy, że dziecko nie powinno skorzystać z takiej okazji i zmienić chociaż na chwilę otoczenie, co jest dla niego bardzo, bardzo ważne. Tym bardziej, że tutaj cały czas coś się dzieje, że są też inne dzieci, inna młodzież, z którą mogą przebywać, że są wolontariusze, personel, także cały czas coś się tutaj dzieje. Kolejna sprawa to jest to, że rodzice bardzo często boją się, że akurat wtedy, kiedy dziecko będzie tutaj u nas, to coś złego się wydarzy i ich wtedy akurat nie będzie. Ale czy nie mają już wystarczająco dużo zmartwień? Czy jest po co się przejmować czymś, co może się wydarzyć równie dobrze w domu? Może się oczywiście wydarzyć tutaj. Ale jest takie samo ryzyko, że dziecko poczuje się gorzej w domu, a tutaj należy pamiętać o tym, że ma całodobową opiekę wykwalifikowanego personelu, który bez przerwy czuwa, więc myślę, że ryzyko jest minimalne.
No właśnie, podkreślamy i będziemy podkreślali, że to jest fachowa opieka.
Tak, to jest fachowa opieka, są zarówno pielęgniarki, jak i opiekunki, jest oczywiście też rehabilitacja, są również lekarze, którzy jakby tylko cokolwiek się działo, to są na miejscu, więc właściwie to myślę, że nie ma strachu.
Wspomniałaś o tym, że ten pobyt tutaj korzystnie wpływa na dzieci. W jaki sposób? Czy widać, że one też się jakoś relaksują? Też są w pewnym sensie na wakacjach i to jest dla nich ta zmiana otoczenia. Jaki to ma na nie wpływ?
No, bardzo pozytywnie reagują na pewno na towarzystwo, to, że no, tego im zazwyczaj brakuje w domu. To, że są inne dzieciaki w ich wieku bardzo często, że każdy się troszkę inaczej zachowuje, więc muszą się odrobinę dostosować, muszą być wrażliwe na nowe bodźce, z którymi na co dzień się nie spotykają, że poznają bardzo dużo osób, gdzie w domach najczęściej nie przewija się tyle osób, tak jak mówię, właśnie cały personel, czy też wolontariusze. Mieliśmy też ostatnio właśnie dogoterapię, więc nie każdy ma w domu pieska, nie każdy ma takie okazję do takich doświadczeń, więc jest cała masa nowych rzeczy, które są fantastyczną stymulacją dla takiego dziecka.
Wróćmy jeszcze na moment do tych obaw rodziców. Rodzice boją się też tego, z tego co słyszałam, co powiedzą inni.
Mhm.
Że być może ktoś to odczyta w ten sposób, chociaż też podkreślamy, dzieci są tutaj, pozostają pod opieką tylko na jakiś czas, rodzice po nie wracają, ale być może ktoś z sąsiadów, ze znajomych odczyta to w ten sposób, że pozbyli się tego dziecka, że je oddali do ośrodka. Spotykasz się z takimi właśnie obawami rodziców, z takimi głosami?
Niestety tak. Niestety spotykam się i to nie tylko ze strony sąsiadów <laughs> albo obcych, ale też ze strony rodziny. Wydaje mi się, że osoba, która jest chociaż trochę empatyczna, wrażliwa i zastanowi się po prostu nad tą sytuacją głębiej, powinna zrozumieć, że każdy ma prawo do odpoczynku, zwłaszcza osoba, która 24 godziny na dobę, można powiedzieć, pracuje, bo to jest przecież ciężka praca, opieka całodobowa nad chorym dzieckiem. Więc uważam, że to jest naprawdę nie na miejscu twierdzić, że kiedy rodzic chce po prostu przez chwilkę odpocząć, zwłaszcza oddając dziecko w naprawdę bezpieczne, sprawdzone miejsce, to tak jak mówię, no jest to nie na miejscu, żeby w taki sposób oceniać. Oczywiście no, zdarza się, że rodzice się z tego tłumaczą, jeśli chcą, można, ale uważam, że po prostu trzeba zignorować opinie innych, bo to jest jedyne wyjście. No, można się tłumaczyć, ale czy ma to sens?
No tak, bo zwróćmy uwagę na to, że rodzice zdrowych dzieci też odpoczywają w czasie wakacji, wysyłają je na obozy, na kolonie. Przecież to są wakacje dla dzieci, ale dla rodziców, nie ukrywajmy, odpoczynek.
Dokładnie tak, ale wydaje mi się, że jednak w głowach osób, które na co dzień nie spotykają się z takim problemem, nie mają chorego dziecka, Urasta jakiś taki mit, że jakiekolwiek właśnie, że tak powiem, no dla nich to jest właśnie pozbycie się dziecka, to jest coś złego, że w ogóle nie można w takiej sytuacji poświęcać czasu sobie, że najważniejsze jest dziecko, że właśnie te 24 godziny, o których mówię, po prostu muszą być poświęcone dziecku, a to nie jest tak. Rodzic musi odpoczywać, bo inaczej nie będzie miał siły na to, żeby być z tym dzieckiem, żeby, już nie mówię nawet o czysto fizycznej sile, ale psychicznie, żeby być po prostu w kontakcie z dzieckiem, żeby poświęcić mu tyle uwagi, ile potrzebuje. Zresztą dziecko tak naprawdę współodczuwa, zwłaszcza takie przywiązane, będące cały czas z rodzicem, współodczuwa właśnie z nim, więc tak naprawdę to jeśli rodzic będzie zmęczony i zniechęcony, to dziecko to wyczuje i będzie wiedziało, że jest w jakiś sposób, może nie niechciane, ale że jest większym problemem, więc musi być ta przestrzeń na odpoczynek dla rodzica.